Dzisiaj opowiem Wam kilka ciekawostek o kotach. Kot został udomowiony około 9500 lat temu. Są to obecnie najpopularniejsze zwierzęta domowe na świecie. Przodkiem kota domowego jest kot nubijski. Wyhodowano wiele ras kota domowego. Różnią się one ubarwieniem, wielkością i długością włosów. Współczesne wzorce niektórych starszych ras znacznie odbiegają od ich wcześniejszych cech. Kot domowy ma okrągłą głowę, duże oczy przystosowane do widzenia w ciemnościach, a także spiczaste uszy. Koty posiadają bardzo dobry słuch i wzrok, węch około czterokrotnie silniejszy od ludzkiego oraz dobrze wykształcony zmysł dotyku. Włosy czuciowe, tak zwane wąsy, są uwydatnione, zwłaszcza nad górną wargą. Pazury kota są ostre, zakrzywione, zaopatrzone w specjalny mechanizm umożliwiający ich chowanie. Rosną przez cały czas i koty muszą je ścierać drapiąc. Co ciekawe, drapanie to forma oznaczania terenu, ponieważ kot, ścierając pazury, pozostawia w ten sposób swój zapach. Niezwykle ważnym narządem jest język. Język służy nie tylko do wylizywania sierści, ale także pozwala nabierać pokarm oraz wodę. Masa ciała kota to średnio od 2,5 do 7 kg. Niektóre koty jednak mają większy ciężar, około 15 kg. Wszystko zależy od rasy. Koty znaczą swój teren, ocierając się o różne przedmioty. Kocury oznaczają swój teren także moczem. A teraz kolejne ciekawostki o kotach. Posłuchajcie. Koty to wielkie śpiochy. Dzienna długość snu kota jest zmienna. Zwykle jednak śpią one od 12 do 16 godzin dziennie. Są również koty, które śpią około 20 godzin w ciągu doby. Temperatura ciała kota wynosi od 38 do 39 stopni Celsjusza. Serce kota w normalnych warunkach bije od 140 do 220 uderzeń, a podczas odpoczynku od 150 do 180 uderzeń na minutę.
Cykl rozrodczy u kotki trwa około 2-3 tygodnie. Ciąża u kotki trwa zwykle 65-66 dni. Kotka rodzi od 1 do 8, a jest to przeważnie 3 do 5 kociąt. Po urodzeniu kocięta od 7 do 14 dni są zupełnie ślepe. Dopiero potem otwierają oczy. Kocięta karmione są mlekiem matki przez 13 tygodni. Zdarza się jednak, że kotka dużo dłużej karmi swoje młode. A oto kilka kolejnych ciekawostek o kotach. Ogon kota pomaga mu w utrzymaniu równowagi w chodzeniu na wąskich powierzchniach. Sygnalizuje również stan emocjonalny zwierzęcia. Gdy kot macha ogonem, oznacza, że jest zdenerwowany. Zupełnie inaczej niż w przypadku psa. Kot uwielbia pogoń za szybko poruszającymi się przedmiotami. Uwielbia wchodzenie na drzewa, z których jednak z trudem schodzi. Koty czyszczą swoje futerko kilkakrotnie w ciągu dnia. Liżą sierść, a tam, gdzie nie da się językiem, zwilżoną językiem łapą, wycierają dokładnie całe ciało. Język kota jest szorstki, przez co skutecznie wygładza sierść, usuwa brud z futra i obumarłe włosy. Podczas czyszczenia futerka kot połyka sierść. W usunięciu zakłaczenia pomaga kotu jedzenie trawy oraz niektórych rodzajów surowego mięsa. Występuje około 100 ras kota domowego. We współczesnej kulturze zachodniej kot to uosobienie niezależności i tajemniczości. W Japonii popularną jest figurka kota z podniesioną łapką. 17 lutego obchodzony jest Światowy Dzień Kota. Koty mają ponad 20 mięśni, które kontrolują uszy. Koty potrafią wyczuwać smak zapachu. Mają dodatkowy narząd, który przy pewnej kontroli oddechu pozwala kotom smakować, wyczuwać powietrze. Największy kot na świecie mierzył 48,5 cala długości. Kot rozpoznaje głos właściciela. Koty bardzo często nie tolerują laktozy. Dlatego nie powinno podawać im zwykłego mleka.
Kotki zazwyczaj są prawołapne, natomiast koty samce są zazwyczaj lewołapne. Kot może skakać na wysokość sześciokrotnej długości swojego ciała. Koty wykorzystują swoje wąsy do wykrywania, czy mogą się zmieścić w przestrzeni. Koty pocą się jedynie przez poduszki łap. Słuch jest najsilniejszym ze zmysłów kota. Słyszy dźwięki tak wysokie jak 64 kHz w porównaniu z ludźmi, którzy słyszą tylko 20 kHz. Koty potrafią poruszać uszami osobno. Nos każdego kota ma unikalny wzór. Koty liżą się też po to, aby pozbyć się z sierści jakiegoś zapachu. Koty nie mają obojczyka. Koty mają trzy powieki. Trzecia jest zwykle widoczna w rogu oka w postaci malutkiego trójkącika jasnej tkanki. Zapobiega ona wysychaniu oka i połowicznie przymyka się wtedy, gdy kot jest chory. Nie ma dwóch kotów o identycznych nosach. Koty potrafią bez trudu dostrzec to, co znajduje się w odległości blisko 40 metrów. Dzięki wyjątkowej czułości na drgania i wibracje, większość kotów potrafi wyczuć nadchodzące trzęsienie ziemi nawet na kwadrans wcześniej. Badania dowodzą, że właściciele kotów żyją dłużej i są zdrowsi. Rzadziej zapadają na zawał i udar, rzadziej też chorują na infekcje układu oddechowego, szybciej zdrowieją, a kocie mruczenie łagodzi stres i ból. Koty nie rozpoznają słodkiego smaku. Kot jest bardzo bliskim krewnym tygrysa. Ich DNA jest zbieżne aż w 95,6%, co widać głównie po ich zachowaniu oraz zachowaniu się ciała podczas polowania. Przeciętny kot wydaje z siebie około 100 różnych dźwięków. Co ciekawe, koci słuch pozwala im wychwycić dźwięki niesłyszalne dla większości ludzi. Koty mają silnie rozwinięty instynkt łowcy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zostaw łapkę w górę, aby oglądać kolejne. Oraz, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj nasz kanał.